What the funk? Ty podnieś ten alarm, zrób ten hałas i obudź sąsiada. Leci z nieba napalm, robimy napad na bank. Dzisiaj trzeba łapać kminę, jak zabrać ten hajs. Ach, ta. Co ja wiem, stary, co ja wiem o tym, co ja wiem? Trochę tu gorąco. Ha, ty, co ja wiem, stary, o życiu, skoro przez cały czas żyję na rachunku rodziców. Co? Bez serca? Kto? Bez serca? Co? Bez serca? Nie chcę być bez serca! Poczuj funko rap w opcji jak to gram lub na chill go spal, no i daj na luz. Tyle chwil to skarb, byle mi nie spadł. Ile mil ma świat, tyle ja mam snów. Oto figle słów, więc na bit je wrzuć i je migiem puść tu na bibie znów. Ale jestem tu, gdzie jestem, wciąż żyję, jak widać. Jednak jeszcze ani jeden nie wie, co się we mnie skrywa. Poznaj typa, który ma energii za dwustu pije, pali, tańczy, śpiewa. Nawet kiedy wokół pusto, mogę nie pasować gustom twym. Piękna, ale co by było, gdybym tylko zgrywał twój ideał? Gdybym zamiast własnej twarzy dał ci ulubioną maskę, padłabyś na posadzkę i zrobiłabyś mi... Ten stan, gdy jestem tam, znam jak siebie sam. Plan podróży mam, so I fly, so high. Ten stan to jeden z całej pięćdziesiątki, ale to też stan umysłu, gdy szukasz Kalifornii. Prestiż, czym jest dla mnie? Padają pytania, dla mnie to genialne dzieło Chrisa i Johna Nolana. W życiu na pewno nie chciałbym go zdobyć przez nieinteresujące mnie książki wryte na pamięć, po to by go tylko zdobyć w życiu. Kiedy wokół nie ma nic już, mówisz. Kiedy wokół nie ma nic już, mówisz. Stałem tam, bo stałaś ty. Byłem sam, chociaż byłaś ty. Trwałem w tym, myślałem, że ty też. Błąd, kurwa! Dzisiaj już to wiem. Hej, Mantykora! Dajmy im funk rock'n'rolla! Woo! Ej, raz, raz!
Kiedy inni podsypiają, ja zaczynam kręcić pogo. Kiedy inni patrzą krzywo, cieszę japę jak oszołom. Kiedy inni już stopują, piję kolejną kolejkę. Kiedy inni chcą już kończyć, ja zaczynam rozgrzewkę. Jestem niekompatybilny z tym światem, niekompatybilny jestem czasem, niekompatybilny w sumie zawsze, niekompatybilny. Lubię.